Aktualnie z każdej strony jesteśmy bombardowani reklamami coraz to nowszych suplementów diety, z których nie wszystkie są dobrze przebadane, a substancje w nich zawarte nie zawsze działają tak, jak deklaruje na opakowaniu producent. Uważam, że jeżeli potrzebujemy z jakiegoś powodu suplementu, to warto zwracać się w stronę substancji znanych i dobrze sprawdzonych, a za takie można uznać m.in. niektóre z adaptogenów. Czym są adaptogeny i jak może działać na Ciebie 5 najpopularniejszych adaptogenów? O tym w dzisiejszym odcinku. Terminem adaptogen określane są substancje zwiększające zdolności przystosowawcze, czyli adaptacyjne organizmu w odpowiedzi na niekorzystne warunki środowiskowe, takie jak na przykład czynniki stresogenne, fizyczne bądź emocjonalne. Adaptogeny mają regulować funkcje organizmu, przywracając jego prawidłowe fizjologiczne mechanizmy oraz wzmacniać jego naturalną odporność na różnego rodzaju właśnie czynniki stresowe. Poza tym adaptogeny mogą wpływać na poprawę pracy mózgu, w tym usprawniać pamięć i koncentrację, umiejętność uczenia się i zapamiętywania. W tym odcinku omówię 5 różnych adaptogenów, które możecie spotkać w suplementach diety i ich możliwe zastosowanie. Jeżeli zastanawiacie się, jak wybrać dobrej jakości suplement diety i czym tak właściwie różni się suplement diety od leku, zapraszam Was do wysłuchania mojej rozmowy z farmaceutką właśnie na ten temat. Link znajdziesz w opisie tutaj poniżej tego filmu, bądź tu w karcie, jak sobie klikniesz, powinno Ci się wyświetlić. A teraz lecimy z adaptogenami. Na pierwszy ogień idzie chyba najbardziej znany adaptogen, czyli ashwaganda. Ashwaganda, inaczej witania ospała, znana jest przede wszystkim ze swoich właściwości obniżania poziomu stresu w organizmie, co spowodowane jest prawdopodobnie jej wpływem na modulację osi podwzgórze przysadka nadnercza. Badanie z 2019 roku przeprowadzone w Indiach z udziałem 60 przewlekle zestresowanych osób, zarówno kobiet, jak i mężczyzn, którym włączono do diety, do suplementacji ashwagandę, wykazało znaczny wpływ tej suplementacji na obniżenie poziomu kortyzolu u tych osób. I choć zauważa się doraźny wpływ ashwagandy na poziom stresu, to jednak o wiele skuteczniejsza jest przy stosowaniu co najmniej przez okres 2 miesięcy. Kolejnym ciekawym doniesieniem z tego samego badania jest pozytywny wpływ ashwy na poziom testosteronu w grupie mężczyzn, bo w tym kontekście w grupie kobiet z kolei nie wykazano żadnych różnic. Z kolei badanie z 2021 roku z udziałem 125 osób suplementujących ashwagandę wskazuje na poprawę funkcji kognitywnych, takich jak lepsze zapamiętywanie, lepsze samopoczucie, lepsze skupienie oraz znaczną poprawę jakości snu, w tym zasypianie, jak i rzadsze wybudzanie się w nocy. A jeżeli chcesz poznać praktyczne wskazówki na temat tego, jak porządnie się wyspać, to właśnie trwa przedsprzedaż mojej książki Jak spać, żeby się wyspać.
Link znajdziesz w opisie do tego filmu. Swój egzemplarz możesz zamówić już teraz, a oficjalna premiera w księgarniach odbędzie się na początku września. Wracając do naszej ashwagandy. Ze względu na jej szerokie spektrum działania może okazać się ona pomocna zarówno dla zawodowych sportowców, jak i dla tak zwanych ambitnych amatorów sportów wszelakich. Metaanaliza z 2021 roku wskazuje na zwiększone możliwości tlenowe u sportowców na skutek suplementacji ashwą, co dla osób zajmujących się sportami wytrzymałościowymi może okazać się pomocne. Ale to nie wszystko. W tej samej pracy badacze wzięli pod lupę wpływ ashwagandy na możliwości siłowe, jak i hipertroficzne w grupie osób regularnie ćwiczących na siłowni. Jak się okazuje, również tutaj suplementacja może być korzystna, ponieważ wykazano jej delikatny wpływ na siłę mięśniową, jak i hipertrofię. Aczkolwiek należy pamiętać, że w tym kontekście, w kontekście budowania masy mięśniowej czy siły, najważniejszy jest dobrze dobrany trening, no i dobrze zbilansowana dieta. Dawki ashwagandy stosowane we wspomnianych przeze mnie badaniach różnią się między sobą. Podawane są zazwyczaj raz lub dwa razy dziennie. Jednak z racji tego, że dawka suplementacji powinna być dobierana indywidualnie do każdej osoby, to tutaj sobie ją pominiemy, żeby nikt się niepotrzebnie nie sugerował. Innym popularnym adaptogenem jest różeniec górski, inaczej rhodiola. Jest to adaptogen, który pomimo znacznych różnic w mechanizmie działania w stosunku do najpopularniejszej ashwagandy nie obniża bezpośrednio poziomu kortyzolu, a działa pośrednio poprzez hamowanie wpływu stresorów na nasze ciało i na sposób, w jaki działamy pod wpływem stresu. Jak pokazują badania, które tradycyjnie znajdziesz w opisie do tego filmu, różeniec górski może wspierać funkcje kognitywne, czyli lepszą pracę mózgu, w tym skupienie i koncentrację. Różeniec może sprawdzić się również bardzo dobrze u osób aktywnie trenujących na siłowni lub uprawiających sporty walki. W przeglądzie badań z 2022 roku wzięto pod lupę działanie rhodioli właśnie w kontekście sportu i jej potencjalnego wpływu na poprawę wyników sportowych. Badania pokazały, że różeniec obniża kinazę kreatynową oraz LDH, czyli dwa markery zmęczenia mięśni skorelowane z odpowiedzią fizjologiczną organizmu po wysiłku, co oznacza, że regeneracja w grupie suplementującej rhodiolę wypadała dużo efektywniej. Co więcej, grupy suplementujące rhodiolę były w stanie pracować więcej i ciężej, co jest bardzo istotne dla sportowców. Jedno z badań znajdujących się w tym samym przeglądzie wskazało na pozytywny efekt suplementacji w kontekście siły mięśniowej. Różeniec, nie mylić z różaniec, może również wpływać na poziom serotoniny, ważnego neuroprzekaźnika dla naszego mózgu. Prowadzone są badania w kontekście dodatkowego wsparcia dla osób, które już zażywają leki z grupy SSRI, czyli leczących się na depresję i pojawiają się już przesłanki, na razie przesłanki, które wskazują na poprawę samopoczucia u osób, które do klasycznej farmakologii przyjmowały właśnie różeniec górski. Pacjenci w grupie badanej czuli się lepiej niż grupa przyjmująca sam lek przeciwdepresyjny. Jednak na podstawie tego jednego badania oczywiście nie można wyciągać daleko idących wniosków i należy poczekać na kolejne, które potwierdziłyby takie działanie rodioli. Jeżeli przyjmujesz w ogóle jakiekolwiek leki i chcesz włączyć dodatkowo suplementację, to zawsze trzeba to skonsultować z lekarzem prowadzącym, ponieważ niektóre leki mogą wchodzić w interakcję z niektórymi suplementami diety. Dodatkowo różeniec według niektórych danych może stymulować aktywność białek, o których mówi się w kontekście długowieczności, takich jak SIRT1 i SIRT2, a które to hamują starzenie się komórek. Trzecim adaptogenem, który sobie dziś omówimy, jest żeńszeń syberyjski, inaczej eleuterokok kolczasty, który jest wykorzystywany m.in. w medycynie Dalekiego Wschodu. Okazuje się, że może on zwiększać poziom dopaminy, co w obecnych czasach może okazać się bardzo pomocne. A dlaczego? O tym posłuchasz w jednym z moich poprzednich odcinków na temat dopaminowego detoksu. Link zostawiam w karcie lub oczywiście w opisie do tego filmu. Badania z udziałem żeńszenia syberyjskiego wykazują również wpływ na poprawę funkcji kognitywnych, czyli ponownie wpływ na skupienie oraz lepszą pamięć, a także wpływ na poprawę możliwości wysiłkowych w związku ze zwiększeniem VO2 max i poprawę wydolności organizmu. W kontekście aktywności nasz żeńszeń może potencjalnie również hamować zmęczenie i wydłużać czas pracy sportowca. Inne potencjalne właściwości tej rośliny są wciąż w fazie badań, bądź są udowodnione na tą chwilę tylko na zwierzętach, więc poczekajmy na razie na kolejne badania z udziałem ludzi, zanim będziemy wyciągać kolejne wnioski. Inny równie popularny adaptogen wykorzystywany powszechnie w medycynie Dalekiego Wschodu to owoce cytryńca chińskiego, inaczej owoce schizandra. Jego właściwości dotyczą głównie tonizującego wpływu na układ nerwowy. Przegląd badań z 2009 roku zwraca uwagę przede wszystkim na wpływ owoców cytryńca chińskiego na funkcje kognitywne, takie jak poprawę skupienia i jasność umysłu. Z kolei badanie z 2021 roku z udziałem mężczyzn pokazuje również potencjalny wpływ na zwiększenie siły mięśniowej. Owoce cytryńca chińskiego mogą również wykazywać silne działanie antyoksydacyjne. Mało znany, a wykazujący bardzo ciekawe właściwości prozdrowotne adaptogen to korzeń traganka błotniastego. Obecnie zachodnie zastosowanie traganka dotyczą głównie przywracania i wzmacniania odpowiedzi immunologicznej, ponieważ wydaje się, że może on nasilać aktywność komórek odpornościowych ze stanu spoczynku do ich zwiększonej aktywności. Kilka badań pokazuje również, że traganek może wykazywać działanie chroniące serce i wzmacniające funkcje sercowo-naczyniowe, w tym chronić przed uszkodzeniami oksydacyjnymi.
Zauważono pozytywny wpływ traganka na zwalczanie niektórych infekcji wirusowych, a w badaniach in vitro udowodniono również jego działanie przeciwbakteryjne przeciw niektórym bakteriom. Adaptogeny są stosowane w suplementacji zarówno jako monosuplementy, zawierające tylko jeden rodzaj substancji aktywnej, jak i jako miks różnych adaptogenów. Bardzo ważne jest to, aby wybierając suplement diety, zwrócić uwagę na zawartość substancji aktywnej w suplemencie i jakość produktu. Jest to bardzo ważne również w tym przypadku, kiedy mówimy o naturalnych, roślinnych preparatach. Tym bardziej w tym przypadku trzeba zwrócić uwagę na jakość suplementu i na to, co faktycznie w tym opakowaniu znajdziemy. No i najważniejsze, rodzaj suplementu i jego dawkę zawsze należy dobierać ze specjalistą, który weźmie pod uwagę aktualny stan zdrowia i stosowane leki, aby uniknąć potencjalnych działań niepożądanych. A oczywiście informacje zawarte w tym odcinku mają wyłącznie charakter edukacyjny i nie mogą stanowić porady medycznej. Daj znać w komentarzu, czy masz jakieś doświadczenie z suplementacją adaptogenów, a jeśli ten odcinek Ci się podobał, to koniecznie zostaw łapkę w górę. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.
I ain't a person who understands all the clockwork of our romance. You make me feel so alive, always there in my mind.